Alfa, witam w Wielki Piątek. Dzisiaj mam dzień wolny i miałem bardzo dużo zaplanowane. Miałem posprzątać dom, miałem iść do garażu, wynieść niepotrzebne rzeczy. Miałem nagrać kilka filmików dla was. Miałem naprawdę sporo rzeczy zrobić, a miałem się jeszcze obciąć, bo sam się obcinam. A już powoli boczki by wymagały tego, żeby je podciąć. No i oczywiście nagrałem jeden filmik, teraz jest drugi. Chata nieposprzątana, do garażu rzeczy niewyniesione. Ale za to spójrzcie na tą piękną pogodę, jak pięknie jest, cieplutko i po prostu warto wszystko odłożyć, wyjść na spacer, chwilę odpocząć, zaczerpnąć świeżego powietrza, skorzystać ze słońca, bo znowu ma i zmiana pogody, mają być burze już w nocy. Także mam nadzieję, że wy też wypoczywacie, że nie macie świra na punkcie sprzątania, przygotowań do tych świąt, że po prostu najważniejsze jest dla was to, żeby odpocząć, a później dopiero się pomyśli o czymś innym, bo do pracy wrócimy we wtorek czy w środę i ważne, żebyśmy wrócili wypoczęci, a nie z biegu przygotowań. Trzymajcie się, hej!